Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the
Hej, hej moi kochani, moje kochane, witam Was bardzo, bardzo gorąco i słuchajcie, zapraszam Was dzisiaj na test. Będzie znowu test, będziemy testować podkład, tym razem z wyższej półeczki. Jest to Giorgio Armani Luminous Silk Foundation, nic innego jak jedwabisty podkład rozświetlający. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o mm, lekki opis tego produktu, już Wam czytam. Beztłuszczowa forma podkładu z ekskluzywną technologią Microfill gwarantuje promienistą i perfekcyjną cerę. Ten nawilżający podkład wygładza skórę i utrzymuje się na niej przez cały dzień bez poprawek dla wszystkich typów skóry. Słuchajcie, są przeznaczone dla wszystkich typów skóry. Jeżeli chodzi w Polsce o jego cenę, to ona już się zaczyna od stu dziewięćdziesięciu ośmiu złotych, w sumie dość drogi, dość drogi. A tutaj akurat mam Giorgio Armani podkład, pojemność trzydzieści mililitrów, dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Czyli nie mało, słuchajcie, nie mało. Jeżeli chodzi o opinię, ma on em, takie dość średnie. Zaraz zobaczymy, przekonamy się. Ja na twarzy mam już bazę, mam, miałam wcześniej serum, miałam krem pod oczy, miałam e, krem na twarz i miałam jeszcze pod oczami Balance Me Tinted Wonder Eye Cream. E, teraz go niedawno powtarzałam, więc dlatego go od razu pokazuję. Dobrze, przejdźmy do samej aplikacji. Pozwólcie, że otworzę sobie podkład. Jest on chyba raczej dość lejący, bo tak mi jakoś tutaj wyskoczył. Poczekajcie. Nie wiem jak kolor, nie mam zielonego pojęcia, co będzie z kolorem, bo tak jak Wam wcześniej pokazując mówiłam, że niestety no dostałam jeden kolor, więc nie wiem. Ok, jeżeli chodzi o kolor, słuchajcie, zaraz dam Wam znać. Kolor jest taki, myślę, nawet spoko. Nie wiem, jaki naprawdę ja mam odcień. Zobaczcie, kolor myślę, że będzie naprawdę ok. Podkład jest raczej, raczej lejący. Sprawdzimy sobie, jak będzie się rozsmarowywać ręką i oczywiście z drugiej strony pędzelkiem. Tak jak to zawsze robię, chcę sobie jakby zobaczyć, jaka jest różnica między jedną a drugą aplikacją. Dobrze, ja myślę, że chyba by wystarczyło. Ewentualnie bym sobie dokładała produktu. No i dobrze. Słuchajcie, produkt fajnie pachnie. Ja może Wam się przybliżę, jak będę aplikować ten produkt. E, wycieram palec. Ok, pierwszą aplikację jakby do tego użyję My Makeup Brush Set, moje dwa ulubione pędzelki. Tak myślę, że zacznę chyba od jednego, od tego mniejszego. I rozsmarowujemy. Kolorek myślę, że jest super. Myślę, że chyba nawet mi pasuje. Oczywiście wjeżdżam pod oczy z racji tego, że chcę sprawdzić, jak podkład, jak podkład zachowuje się, jeżeli chodzi o skórę dojrzałą i o zmarszczki. Jest to bardzo, bardzo lekki podkład. Nie jest on kryjący, to na pewno, czy nawilżający, trudno stwierdzić.
Podczas rozcierania, słuchajcie, pędzelkiem mało czuję. Chciałam zobaczyć tylko, jak się on rozprowadza na twarzy. I ja myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Jak widzicie, odcień jest ciemniejszy. Mam nadzieję, że to widać na, na połowie jakby mojej twarzy. Zobaczcie, tutaj właśnie mam jeszcze, nie mam znaczy podkładu, tutaj już go mam. Tak by to wyglądało. Mam nadzieję, że to dobrze widać. E, dobrze, ja sobie dołożę go na tej drugiej stronie i przystępuję do rozcierania teraz palcami. Kładę na nos. Tutaj gdzie sobie bardziej jakby roztarłam. Bardzo, bardzo lejący jest ten podkład, naprawdę. Dość lejący. Ok, no i przystępujemy. Jest bardzo, bardzo taki delikatny, słuchajcie, bardzo leciutki podkład, ale fajnie wyrównuje koloryt skóry, to na pewno. Taki aksamitny jest taka, taka konsystencja i, i forma podkładu jest taka aksamitna bardzo. Czuję się, jakbym nakładała jakieś serum na twarz, uwierzcie mi, nie jak krem, absolutnie. Słuchajcie, nie wiem, wydaje mi się, że obie aplikacje chyba są spoko. Bardziej mi się podoba ta, po, ta akurat po, po szczoteczce, nie wiem dlaczego. Poprawię sobie tutaj, żeby mi się nic nie odznaczało. Słuchajcie, tak wygląda pierwsza aplikacja podkładu. Tą stronę aplikowałam, słuchajcie, tą szczoteczką z My Makeup Brush Set. Tą lewą stronę aplikowałam, słuchajcie, palcami. Jeżeli chodzi tak, moje zdanie. Pierwsze moje wrażenie, mm, nawet spoko się rozprowadza. Mo, nie wiem jak z kolorem, dajcie mi znać, jak Wy to widzicie. Ja widzę tutaj na pewno, że odbija się troszeczkę i odróżnia tonem od mojej e, cery. To akurat mi nie przeszkadza. E, nie jest to kompletnie podkład kryjący. I powiem Wam, że y, dlatego, że jest to bardzo leciutki podkład i bardziej on mi chyba przypomina krem B B, słuchajcie, niż podkład. Y, nie sądzę, że zakryłby Wam jakiekolwiek niedoskonałości. Fajna jest ta sprawa, że nie wpija się w zmarszczki, nie podkreśla suchych skórek. Y, co widzę, nie podkreśla włosków, co też jest fajne. Zobaczymy, jak się, słuchajcie, spisze. E, oczywiście po paru godzinach. Przyjdę do Was po paru godzinach. Tak lekki podkład, który tak naprawdę jest w ogóle niewyczuwalny. Jedyne, co mi zrobił, to przyciemnił mi trochę i ujednolicił e, kolor skóry. Nic poza tym. Nie wiem, jak z nawilżeniem, być może i nawilża, ciężko mi to stwierdzić. E, odezwę się po kilku godzinach, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o mnie, ja nie dałabym takich pieniążków za podkład, który który tak na dobrą sprawę zbyt wiele nie robi na mojej twarzy. No zobaczcie, nie, nie, mi się wydaje, że ta twarz niczym się prawie że nie różni od tej, którą miałam przed nałożeniem tego podkładu. Poza tym, że wygląda troszeczkę na ciemniejszą, tak jakbym ją opaliła właśnie tym podkładem. Ja myślę, że sobie odrobineczkę jeszcze jego, słuchajcie, dołożę po to, żeby było go nieco więcej, żebym mogła Wam jakby więcej powiedzieć na, na jego temat. Świetna jest sprawa, że właśnie nie podkreśla zmarszczek, to jest super.
Bardzo leciutki, naprawdę, jeżeli chodzi ogólnie, to jest no bardzo przyjemny, lekki podkład. Natomiast chyba raczej właśnie dla, dla osób, które kompletnie nie zmagają się z żadnymi jakby, przepraszam, z żadnymi, słuchajcie, problemami skórnymi, nie mają niedoskonałości, nieprzyjacieli i tak dalej, ponieważ według mnie ten podkład kompletnie Wam jakby, no nic tutaj nie pomoże, nic nie zaradzi i nic nie przykryje. To jest moje zdanie. Jest on fajnie ujednoli. Teraz, teraz widzę jeszcze, jeszcze fajniejszy efekt. Po dodaniu tego produktu widzę troszeczkę fajniejszy efekt. Jest on jakby bardziej taki wyrazisty. Bardziej może widać, że coś tam mam na tej twarzy. Zobaczymy. Przyjdę do Was za kilka godzinek i, e, i przekonamy się wspólnie, e, jak się ten podkład spisuje po kilku godzinach. Jak na razie jest naprawdę spoko. E, Kolejna rzecz przy okazji tego testu, słuchajcie. E, Chciałam Wam pokazać e, rzecz do ust. Jest to Lambre Glamour e, Star Lip Gloss i jest to nic innego jak błyszczyk do ust, który, który znajdował się, słuchajcie, w jednym z pudełek Be Glossy, po prostu do ust. Konsystencja mi się podoba, kolor mi się też podoba, bardzo fajny. Bardzo cukierkowy. Te usta po prostu jakby wy, wybijają się, słuchajcie, na pierwszy plan. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Myślę, że tak. Super. Powiem wam, że bardzo fajny, bardzo fajny kolor błyszczyka. Bardzo mi się podoba. Ja myślę, przy troszeczkę jeszcze ciemniejszej jakby oprawie tutaj mojej twarzy, przy ciemniejszym jakby podkładzie do niebieskich oczu. Ja myślę, że wygląda dość fajnie. Dajcie mi znać, co Wy myślicie. A tak jak mówię, z, z recenzją i jakby jeszcze z, z moim zdaniem na temat tego podkładu przyjdę, słuchajcie, za kilka godzin. Słuchajcie, mamy godzinę w pół do dziesiątej, także ja się zjawię u Was, przypuśćmy, za jakieś sześć do siedmiu godzin. Czwartej, tak myślę, może troszeczkę później, bo jeszcze mam wizytę u lekarza z córcią. Także słuchajcie, bardzo mi się podoba ten kolor na ustach. Dajcie mi znać, co Wy myślicie. Jest taki, taki mój, taki candy. Tak bym go określiła. Podkład wygląda fajnie, natomiast nie wiem, czy dałabym za niego po prostu taką kwotę. Um, musiałabym naprawdę się bardzo mocno zastanowić. Tak jak mówię, on według mnie nie robi nic. Natomiast fajne jest to, że jest takim podkładem jakby niewidocznym. Słuchajcie, nic nie czujecie, jakbyście nic nie miały, a jednak ujednolicona jest ta skóra i ujednolicony jest kolor e, waszej cery. Także tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o wstęp tego testu. E, ja myślę, że odzywam się do Was właśnie za kilka godzinek. E, przychodzę do Was z, jakby z recenzją i z pokazaniem Wam, jak się ten podkład zachowuje po kilku godzinach. Także do usłyszenia.
Hej, hej, witam Was tak bardzo, bardzo szybciutko. Słuchajcie, przychodzę do Was, jest pięć godzin po tym, jak nakładałam podkład i nakładałam ten błyszczyk. Słuchajcie, ja jestem jak na razie w szoku, jeżeli chodzi o podkład. Jak widzicie, z żadnych miejsc jakby nie mam prześwitów. Zaczęła mi się tylko troszeczkę, odrobinkę bardziej świecić, słuchajcie, skóra. Nie wiem, czy to widzicie, tutaj dosłownie w tej okolicy. Nie wiem jak nos, nie wiem jak czoło, słuchajcie. Myślę, że jest nawet spoko. Na razie nic się nie powycierało, nie poprzecierało. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o pomadkę, widzicie, co zostało? Mam nadzieję, że to widać. pięć godzin, słuchajcie, po noszeniu podkładu Giorgio Armani. Podkład dalej jest na twarzy, dalej się utrzymuje. Nie widzę żadnych prześwitów, nie widzę żadnych rozmazań. Jeżeli gdzieś tutaj bym miała jakieś coś, to po prostu się też podpierałam. Druga rzecz, myłam dzisiaj, słuchajcie, okna, także miałam trochę sprzątania. Ja wróciłam do domu dosłownie na chwileczkę. Zobaczcie, no ja myślę, że naprawdę wygląda świetnie. Usiadłam, jak widzicie, nawet nie wzięłam aparatu na statyw z racji tego, że po prostu wyleciałam, e, odświeżę się dosłownie chwilunię i po prostu wybywam. Jest godzina, słuchajcie, e, przed trzecią. Ja Wam nagrywałam chyba bodajże to jest przed dziesiątą, o ile dobrze pamiętam, więc mamy jedenasta, dwunasta, pierwsza, druga, trzecia, pięć godzin. No jakby nie było pięć godzin, słuchajcie, i naprawdę jest ten podkład spoko. E, nic się z nim nie dzieje, dalej jak był na twarzy, tak jest, ja nic nie przypudrowywałam. Myślę, usta oczywiście są do poprawiania, ale jak to większość z błyszczykami. W międzyczasie miałam przerwę podczas sprzątania i troszeczkę podjadłam, także może to też tego zasługa i tego, że piłam też kawę, e, więc no nie ma się co dziwić, to jest tylko błyszczyk, to nie była żadna pomadka matowa. Przepraszam, ale już mnie ręce to trosze, troszeczkę bolą. Także cóż, ja powiem Wam, że na, jak na razie na pięć godzin um, użytkowania tego podkładu ode mnie podkład dostaje łapkę w górę. Był to podkład um, Emporio Armani. Nazwę Wam oczywiście gdzieś tutaj wypiszę e, obok. E, nie będę teraz szukać, bo tak jak mówię, wpadłam dosłownie na chwilkę i po prostu zmykam. Później mam wizytę u lekarza, więc nie wiem, o której bym ten filmik Wam obrabiała. Dlatego nagrywam to teraz, ponieważ mam dosłownie z piętnaście minut wolnego czasu. Także to by było na tyle, tak wyglądał test. Myślę, że nie ma sensu robić już za godzinę, za dwie, no bo bo za wiele się nie zmieni, a, a wydaje mi się, że no siłą rzeczy gdzieś tam już mniejsze, jakieś większe przetarcia powinny się znaleźć. Także ja poprawiam usta, za chwilę się zbieram, szybciutko coś jeszcze zjem i lecę po synka do szkoły, jeszcze muszę lecieć do dentysty, później mam jeszcze wizytę u lekarza z Oliwcią, także tak wyglądać będzie moje popołudnie. Trzymajcie się cieplutko, dajcie mi znać, czy używałyście tego podkładu, czy chciałyście go zakupić, jeżeli tak, to czy ten filmik Wam cokolwiek pomógł, jak Wam się podobają takie nowe testy plus recenzje podkładów, czy wolicie takie w takiej formie, czy właśnie w takiej, jak była poprzednio.
Czyli nakładamy i mniej więcej pierwsze wrażenie jakby oceniamy, czy właśnie po iluś tam godzinach, żebym do Was jednak wracała i, i Wam recenzowała, co się dzieje z danym podkładem. Jak widzicie, mam nowe pazurki. Pazurki zakupywałam, słuchajcie, w, w Aździe i kupowałam je wraz z Karolcią moją, także mamy takie same. Karolina założyła, znaczy namówiłam ją, żeby założyła, była przeciwna, założyła właśnie na dyskotekę, na dyskotekę, jak to zabrzmiało, na balet jak szłyśmy w Szkocji, więc no, mam takie jak ona. Także super, mega się cieszę i polecam Wam te pazurki, bo naprawdę to jest świetna sprawa. A to są akurat jeszcze te takie z naklejkami, także bez używania kleju. Ale okej, nie o pazurkach miał być filmik. Także to był test i recenzja podkładu Giorgio Armani. To był coś Silk, chyba Illumination, jakoś tak. Foundation. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się cieplutko, to był test plus recenzja. Całuję Was bardzo mocno. Bye!